Cześć wszystkim, Angel sześć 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 z tej strony, a ja was, słuchajcie, witam dzisiaj w pierwszym poradniku, w którym opowiem wam, jak zarobić trochę na Steamie. Na początek zapraszam was oczywiście do oglądania materiałów na moim kanale, do zrobienia subskrypcji, bo kanał cały czas się będzie dynamicznie rozwijał. Ale przejdźmy, słuchajcie, do głównego tematu tego filmu. Otóż, od razu zaznaczam, materiał jest dla tych, nazwijmy to, początkujących e, graczy, użytkowników Steama, e, bo na dużych wyprzedażach Steama, e, jak zapewne część już z Was zauważyła, e, wybiera się gry na przykład, albo się głosuje na coś e, i za każde z głosowań dostajemy kartę. Kartę, którą z, jak nazbieramy ich odpowiednio dużo, to możemy sobie wytworzyć odznakę. I pierwszą, najlepszą opcją na zarobienie na takiej wyprzedaży: zagłosować od razu, jak się zacznie wyprzedaż, i karty wystawić na rynku. Ja mniej więcej karty, no po około tam dwadzieścia groszy posprzedawałem e, szybko na początku, e, więc parę złotych tam powpadało. Ale jak możemy zdobywać karty? Nie tylko samym głosowaniem. Karty naturalnie możecie zdobywać kupując gry. Oczywiście tam trzeba wydać około tam czterdzieści złotych na jedną kartę, ale to nie jest jedyna z możliwości. Pokażę Wam jeszcze dwie. Kolejka odkryć. To jest kolejna metoda na to, żeby codziennie dostać po jednej karcie. Za przeglądnięcie takiej kolejki, gdzie przy okazji można znaleźć, prawda, jakąś fajną grę dla siebie, e, można dostać jedną kartę. Jest to, e, uważam, coś, o czym nie każdy może wiedzieć, nie każdy może pamiętać, ale zaufajcie mi, że e, no, jak to się mówi, ziarnko do ziarnka i uzbiera się e, już tam jakaś kwota. Także no, śmiało, śmiało można coś tam sobie zarobić na jakieś indie gierki, które na przykład polecam Wam na moim kanale. No a my brnijmy, słuchajcie, w takim razie do końca. Ja co prawda teraz chyba nie dostanę tej karty z tego, co kojarzę, no ale zaraz przekonacie się, że te karty faktycznie można e, można dostać. E, tutaj oczywiście nam propozycje padają na podstawie tego, co gramy, jakie mamy gusta, e, więc e, no, w niejedną ciekawą grę odkryłem dzięki temu i uważam, że warto e, właśnie mm, to robić, żeby tu sobie przeglądać, bo i dostajecie kartę, za którą możecie wytworzyć odznakę i prawda, macie też dzięki temu możliwość z odkrycia fajnej gry. No i jak widzicie, otrzymujesz czwartą z kolei kartę kolekcjonerską. No ja teraz jej nie dostałem, bo wieczorem otrzymuję te karty, bo to raz na dobę. Także pamiętajcie o tym przeglądaniu kolejki odkryć. Pamiętajcie o tym, co według mnie jest najopłacalniejsze. Wytworzyć sobie jedną odznakę, ja zawsze tak robię, bo potem nazbieram sobie, a resztę kart sprzedać. Ale słuchajcie, karty jeszcze można zdobyć w jeden sposób. Mianowicie na dużych wyprzedażach ja zawsze sobie specjalnie trzymam na to karty, zbieram. Za wytworzenie odznaki dostajecie, słuchajcie, oprócz rzeczy związanych z daną konkretną grą, z której wytwarzacie odznakę, dostajecie również jedną kartę, czyli kolejną szansę na tam powiedzmy te dwadzieścia groszy. Ja już tych trochę odznak wytworzyłem. W międzyczasie oczywiście dokupywałem sobie kolejne karty po jakichś okazyjnych kwotach. I to samo tak się napędza, że można sobie nazbierać parę złociszy, a naprawdę nieraz przy takich tanich gierkach też można bardzo, bardzo fajne godziny spędzić. Czasami można trafić przecież grę jakąś fajną na dwie osoby. To tu przy okazji, jak oglądacie mój kanał, no to widzicie, że poniekąd materiały, które były u mnie na kanale już teraz właśnie z nich wytwarzam odznaki. No i co? I zobaczmy, jak wygląda um, moja odznaka. Dalej mi trochę brakuje, ale to spokojnie, jeszcze są zakupy jakieś w planach, ich jeszcze e, przecież mamy, e, przypominam, do piątego stycznia szansę na codzienną e, kartę e, z kolejki odkryć, także spokojnie te parę złotych można sobie zarobić. Jednemu się nie będzie chciało, innemu się będzie chciało. Ja to robię, e, pff, bo to są darmowe pieniądze. Owszem, niewielkie, ale Mam sporo na mojej, słuchajcie, liście życzeń takich, jak widzicie, o właśnie, tanich gierek, które bardzo często są po złoty siedemdziesiąt dziewięć do czterech złotych, to tu ho, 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 patrzcie, ile tego jest. I sukcesywnie sobie te gry mm, kupuję. Także pamiętajcie o tym, jak się zarabia na wyprzedażach Steam. Skoro Steam daje tą możliwość, to trzeba z tego korzystać. A cóż, to tyle z mojej strony i wkrótce wrzucę kolejny poradnik, w którym, a właściwie to będzie seria poradników, opowiem Wam, jak tanio kupować gry, gdzie to robić bezpiecznie, żeby Was przekonać, że nie tylko na Steamie te gry się kupuje. Także pamiętajcie, że słuchaliście gościa, co się zwie Angel six six six. Wpadajcie na mój kanał, oglądajcie materiały, gorąco Wam polecam Offroad Mania, jak lubicie terenowe samochody. Skorzystajcie z playlist, bo rozrastają się powolutku, ale rozrastają się, także cóż, dzięki za oglądanie. Piszcie, co myślicie o takich poradnikach. No i do zobaczyska w następnym materiale. Siema!